Mi kończy otwiera prezenciki na dzień kupcioczka. Ja takie dostałam robota i takiego pszynka z frytą.
Patrzcie, co Kańka trafiła. Najpierw mniej tak.
Robota. Też taki ręcznik dostałam.
Nędznicie.
Identyczny.
Co to jest?
Kostium.
Jaki ładny.
Podo- dostałam w podobnym stylu, tylko że niebieski.
Niebieski w... No puszynki są w takich flamingach.
W kółkach ratunkowych oczywiście.
Śliczny mam. No.
Nie, nie weszły do prawdziwych flamingów, nie są takie mordercze.
Teraz to.
Otworzyć?
No, powiedziałam tobie, mówiłam tobie, że bez tego nie wyjdę ze sklepu.
Też takiego dostałam.
A ja już to miałam.
Tak, Kamilka krzyczała, że z tego nie wyjdzie bez sklepu i w ogóle.
A na razie tego nie otworzę.
Ale mama tu mocno otwiera, aż walnęła w to łóżko.
Proszę.
No, dziękuję. Robota. Mam już go.
Zdjęcie tylko.
Tak, dajemy taśmę.
To otwórz teraz coś kolejnego. Co otwórz?
Inka się jakieś boksiki.
No to się łatwo otwiera.
Ciężki to jest dosyć. O, cześć!
Siemanero.
<laughs> Trafiłam tu na razie tego samego co Kańka.
Ryb.
Yy, krowę.
To było. O, mo, moją bliźniaczkę, moją bliźniaczkę, moją bliźniaczkę, moją bliźniaczkę, moją bliźniaczkę.
Teraz ma być tu robot.
Bum, bum. No nie moja bliźniaczka.
Padnij.
No padli, to nie moja, ja nie jest.
Nie bij. Yy, no ten pingwin.
Pingwin.
Ja mam.
On się oświetla.
Ale Kańka ma robota i on nie musi być tylko Karolinki.
Zły tata się zabrał.
Teraz fail, powiedział fail fix. Kinka, patrz, to jest jej ciuszek.
Okej.
A na pokaż, czekaj, zanim ją odpakujesz, teraz trzeba zobaczyć, co tu jest.
Okay.
I ja odpakuję jej
To się łatwo odpakowuje. To będziesz miała w, w popcornie albo w jakiejś zupce chińskiej.
Zup. Tu. Tak, jakiejś zupce chińskiej.
Okej.
Czymś. Czekaj. To patrz, patrz Kinka, tutaj widać, jakie mogą się trafić ciuszki.
Bagiet, jakimś makaronie.
Który byś najbardziej chciała?
Ten, albo ten.
A.
A ten jest najrzadszy.
Mhm.
Co? Masz.
Okej, to otwieraj.
Patrz, Kinka, jaką masz tutaj.
No fajna, fajna szafa.
Ale patrz, jak on teraz wygląda.
Okej.
Chyba na odpakowanie potrzebuję pauzę.
Kamilka już
Siłujemy się z lalką,
rozpakowuje tą fail fix. O jej Jezu.
ale bez siłowania się z lalką to nie można.
Jej tam. O matko, ona taka jest aż pozapinana ta fail fix. Zobaczcie, jaka brudna fail fix.
Ładny.
Okej, i ciuszek dostała?
Najrzadszy ciuch. Chyba to jest. Chyba że ten jest najrzadszy.
A to, a to tamte dwa to się czym różniły? To był jakiś inny ten ludek na tym tle?
Tak, no patrz.
A no tak, to jest kotek taki w rożku, a to jest jakaś dziewczynka. To jest ten i... Myślałam, że to nie jest plastik. Ale jednak plastik.
Bo tylko jedna nie ma plastikowego. Tylko ta sa- ze salonem nie ma plastikowego.
Cała reszta ma plastik.
Tak.
A co to jest za maska? Ją się zdejmie.
Trzeba to coś zdjąć. Widzicie, to tak się zdejmuje. Można nawet ręką zdjąć.
Okej.
Jak ktoś chce, chce.
Okay. Nogi jeszcze wyjmę. To jest jakiś...
Nie musisz, Kamilka, nagrywać się siłowania.
Okej. Okej.
Lalęc się. Teraz dał... No ma buty.
Ale ta maska piękna. I to ma jej zdjąć tamto coś.
No. Tak, bo to się ręką też by pewnie dało. Uważam, tak.
No dobra, no to zdejmuję jej to.
Cudownie.
Okej, już ładną twarz.
Ej, ale to jest inna. Inna.
No tak, no to nie ma takiego... Nie ma tutaj takich jakby tych rumieńcy.
Ale tu ładniejsza. Ale poczekaj, ale poczekaj, jak wygląda w telefonie troszeczkę gorzej, ale...
Nie ma, a tam ta, ta na opakowaniu nie ma tych rumieńcy.
No właśnie. Patrzcie, mówiłam.
Tak, już nie ma twarzy. Teraz użyj tych pomponów jakiś.
Ja muszę najpierw rozczesać kłaki.
Okej, to jej rozczesz.
Nie ma spinek.
To umarli.
Ale to na jednym takim. Że dobrze się czesze na mokro.
Okej. Kamilka czesze laleczce włosy.
Y, jak wygląda jeszcze całkowicie? Chyba nie ma rzeczy, no włosy się tak trochę tam są takie posklejane. Ale wydaje mi się, że tutaj... Ej, gdzie jest piosenka? Były takie ładne. Gdzieś... E, nie muszę tylko jeszcze trochę dłuższe, to moja siostra poszła. Kinga poszła do szkoły, muszę znaleźć szczotkę i do końca jej rozczesać. Ja tą chciałam mieć na samym początku. Ale nie, że tej nie chcę kręcę, tylko tą chciałam też. I na nią chcę. Jakie to wielkie!
Tu ładnie wygląda ta lalka. To jest instrukcja, jak zrobić maseczkę tej, te równocie jej włosów, założyć jej maseczkę, rozczesać pewnie. Założyć jej potem te, te drugi, to kolczyki, naszyjnik i buty. I pokazywałam, jak ona wygląda. Może tak. Nie mogłam znaleźć drugiego, więc ona też tak wygląda. I taką dodateczki. O, znalazłam przed chwilą. Już jest całkowicie. No to trochę ciemniejsze te kolorki, ale telefonka tak to wygląda. To nie jest to fioletowe, a nie różowe. A to widać, że jest chyba fioletowe. Ja tak, no to okej, widać w telefonie. Tak wygląda ona. Lalencja. Tak wygląda nasz pusiniek w wiadełku. Tutaj są kilka secret boxów, których jeszcze nie zdążyłam rozpakować. Tak wygląda nasz Eosik. Chyba to jest Eos, chyba nie wiem. No i chyba to były już wszystkie. Tylko y, po prostu zapomniałam wam pokazać Aeroskus. Ale ja je sama zauważyłam. Chyba pa. Pa.